Poranek w dolinie był ostry i bezlitosny. Górskie powietrze gryzło skórę jak żyletki, a śnieg, który spadł w nocy, zalegał gęsto na dachach drewnianych chałup. Gdzieś w oddali, za linią świerków, słychać było ciche dudnienie, odgłos pracy podziemnej kopalni, serca tej krainy. Stanisław Rusnak, znany w okolicy po prostu jako pan Rusnak, siedział w swoim przeszklonym gabinecie nad biurem zarządu kopalni Biała Skała. Mężczyzna około sześćdziesiątki, o kamiennym spojrzeniu i policzkach zapadniętych jak stara skała, wpatrywał się w dokumenty pełne cyfr. Dla niego nie istnieli ludzie, były tylko zyski, straty i węgiel. Nawet konie, jego ukochane niegdyś zwierzęta z dzieciństwa, stały się dla niego narzędziem, takim samym jak łopata czy wiertło. Tymczasem na dole, w mroźnej stajni przy kopalni, młody Bartek Żur, zaledwie dwudziestodwuletni, przecierał sierść jantara, kasztanowego, ogiera z białą łatką na pysku. Koń kulał od tygodnia po niefortunnym poślizgu w zaśnieżonym wąwozie. Bartek, syn zmarłego przed laty górnika, traktował go jak brata. Mieszkał z matką w pobliskiej wsi Zimne Wody i każdego dnia przemierzał tę samą trasę przez las, żeby być przy zwierzęciu. Nie martw się, stary, wyleczysz się. Nie ty pierwszy, nie ty ostatni, szeptał, głaszcząc ciepłą szyję konia. Pan Rusnak nie będzie miał ostatniego słowa, ale Rusnak miał już plan. Jantar był nieproduktywny, ranny i potrzebował opieki. A opieka kosztuje. Rusnak nie znosił kosztów bez zysków. Gdy kilka dni wcześniej usłyszał, że Bartek prosi o środki na leczenie konia, prychnął z pogardą. Dziś postanowił zakończyć temat. Przy południowym dzwonie ogłosił przerwę dla robotników, a potem kazał wezwać dwóch silnych mężczyzn z ochrony. Wskazał na Jantara i rzucił zimno. Załadujcie go na wóz, zawieźcie do starej sztolni pod grzmiącą skałą i zostawcie tam. Ale panie Rusnak, to pełna dynamitu jaskinia, wyjąkał jeden z ochroniarzy, zakazana od lat. A koń to nie człowiek, nie będzie skarżył się w sądzie. Wykonać. Nie wiedząc, że Bartek ich słyszy, wykonali rozkaz. Chłopak, zszokowany, śledził z ukrycia każdy ich ruch. Serce biło mu jak szalone. Nie mógł uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Jaskinia pod grzmiącą skałą była od lat zamknięta. Stara, opuszczona sztolnia, która w latach siedemdziesiątych służyła do przechowywania materiałów wybuchowych. Legenda głosiła, że doszło tam kiedyś do niewyjaśnionego wybuchu, który zabił kilku górników. Od tamtej pory miejsce omijano szerokim łukiem.
Ale Rusnak miał dość legend i miał władzę. Wrzucili konia do środka, zamknęli kratę, przypięli łańcuch i zostawili lont. Ochroniarz, który miał w oczach cień wahania, został uciszony spojrzeniem Rusnaka. Ma się rozpaść z hukiem. Nikt nie będzie płakał po koniu, burknął. O zmierzchu, kiedy wiatr zaszumiał w gałęziach jak ostrze przecinające powietrze, wieść o jantarze rozniosła się po wiosce. Nikt nie wiedział jak, ale wszyscy nagle szeptali o końcu konia. Bartek biegł już wtedy przez las z latarką i liną, zostawiając za sobą ślady butów we wczesnym śniegu. Jaskinia leżała głęboko między skałami, otoczona niemym murem ciemności. Dym z knota powoli wpełzał w głąb, wypełniając przestrzeń zapachem siarki i śmierci. Bartek dotarł tam dokładnie w chwili, gdy płomień był w połowie. Jego oczy rozbłysły przerażeniem i determinacją. Nie miał planu. Miał tylko nadzieję i linę. Jantar, to ja! Jeszcze chwila! Zawołał, przeciskając się przez szczelinę w stalowej kracie. Koń zarżał słabo, ale wyraźnie. Nadal żył, nadal czekał. W tle, wysoko w górach, pan Rusnak stał na tarasie swojej willi i patrzył w stronę grzmiącej skały. Uśmiechnął się lekko z kieliszkiem wina w dłoni. Nie wiedział, że coś w nim głęboko ukrytego zaraz zacznie pękać. Wiatr pod grzmiącą skałą nabrał furii. Śnieg tańczył w powietrzu, wirując jak popiół przed pożarem. Bartek zrzucił kurtkę i przeczołgał się przez wąskie wejście, kalecząc łokcie o zardzewiałe pręty. Jaskinia przyjęła go chłodem i ciężkim, wilgotnym zapachem starej ziemi zmieszanej z prochem. Lont już prawie w końcówce syczał niczym żmija. Zbliżała się chwila, w której cała struktura miała zadrżeć. Jantar leżał na bok. Jego boki unosiły się niespokojnie. Oczy miał szeroko otwarte, ale nie dzikie. Rozpoznawał Bartka. Zadrżał na dźwięk jego głosu, a potem, mimo bólu, próbował się podnieść. Nie teraz, stary, zaufaj mi, wyciągnę cię. Bartek mówił szybko, świszcząc z przerażenia. Musimy znaleźć wyjście. Ty znasz to miejsce. Pamiętasz? W jego głowie kołatało jedno pytanie. Czy koń naprawdę wskaże drogę? W tym samym czasie we wsi Zimne Wody ludzie zbierali się przed starą karczmą. Informacja o losie konia i działaniu Rusnaka rozeszła się lotem błyskawicy.
Wójt Krawczyk, starszy mężczyzna z brodą jak śnieg i głosem jak grzmot, nie krył oburzenia. Zamknąć ranne zwierzę w jaskini z dynamitem? To nie człowiek, to kat. I co zrobimy? Zapytała kobieta w chuście, ściskając dłoń dziecka. Najpierw sprawdźmy, czy młody Bartek jeszcze żyje, odrzekł wójt, biorąc latarkę i ruszając w stronę gór. Za nim podążyło kilku mężczyzn, potem kobiety. Kiedy jeden się odważył, inni nie mogli zostać w tyle. Lód pękał, nie tylko pod stopami, ale i w sercach. Bartek tymczasem w jaskini wyczuł lekkie nachylenie gruntu w stronę tylnej ściany. Nagle Jantar uniósł głowę, zarżał krótko i uderzył kopytem o skałę. Raz, drugi, trzeci. Bartek zrozumiał. Odrzucił strach i począł macać ścianę dłońmi, aż natrafił na nierówność, wąską szczelinę, prawdopodobnie stary szyb wentylacyjny. To jedyna szansa, szepnął. Czas sekundy. Bartek wbił stalowy hak w kamień i zarzucił linę. Jantar mimo ran doczłapał się i z pomocą chłopaka zaczął przeciskać przez tunel. Dźwięk lądu był już jak syk w uszach. Tunel prowadził stromo w górę, a potem nagle w bok. Gdy koń przeszedł, Bartek wcisnął się zaraz za nim. W tej samej chwili eksplozja. Huk wstrząsnął całą górą. Pył wystrzelił jak chmura z piekła. Przez chwilę zdawało się, że cały świat zawisł w bezruchu. Godzinę później wójt i jego ludzie dotarli do wejścia jaskini. Zastali tam jedynie świeży lej po eksplozji i spalone końcówki liny. Cisza była nie do zniesienia. Ktoś odwrócił wzrok, ktoś zapłakał. Nagle z drugiej strony wzgórza rozległo się zarżenie. Jantar żył. Za nim szedł Bartek, cały w sadzy i krwi, ale żywy. On, on mnie wyprowadził. On znał drogę, wyszeptał chłopak, zanim osunął się na śnieg. W tłumie zapanowała cisza. Potem rozległy się oklaski. Potem łzy. Nazajutrz w kancelarii kopalni Rusnak siedział w skórzanym fotelu. W dłoni trzymał gazetę. Młody górnik i koń ratują się z eksplozji. Społeczność żąda wyjaśnień od właściciela kopalni. Na jego biurku leżał stary, czarno-biały portret. Zdjęcie przedstawiało go jako dziecko trzymającego źrebaka. Na odwrocie podpis Jantar tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Tato powiedział, że konie zawsze wracają. Rusnak zamknął oczy. Po raz pierwszy od lat poczuł coś dziwnego. Ciężar, który nie był ani złotem, ani węglem. Wieczorem mieszkańcy zebrali się w karczmie, by uczcić powrót Bartka i Jantara. Atmosfera była radosna, ale napięcie wisiało w powietrzu. Ludzie chcieli odpowiedzi.
Rusnak nie pojawił się, ale ktoś inny, pani Milena, dawna nauczycielka historii i sąsiadka Rusnaka, podniosła głos. Prawda o tej jaskini sięga dalej niż ten jeden koń. Tam zginęli ludzie. Tam zginęła uczciwość. Może czas ją odzyskać. Słowa te rozbrzmiały mocniej niż eksplozja. Noc była długa. W sercu gór rodziła się nowa siła. Wioska Zimne Wody tętniła życiem, jakby wybudzona z letargu. Przed karczmą ustawiono długi stół, nakryty białym obrusem, pełen chleba, wędlin i gorącej zupy z grochu. Jantar z opatrzoną nogą i grzywą uczesaną przez dzieciaki stał na środku placu jak bohater. Bartek, choć blady i z zabandażowanym ramieniem, uśmiechał się otoczony serdecznością sąsiadów. Ale gdzieś w cieniu, za uśmiechami i toastami, rosła niepokój. Bo choć koni chłopak ocaleli, prawda o czynach Rusnaka wisiała nad doliną jak ciężka chmura i coraz więcej ludzi domagało się rozliczenia. W biurze kopalni panowała napięta cisza. Rusnak siedział przy biurku, pogrążony w myślach. Na ścianie wisiał stary plan szybów, a na jego biurku odręcznie napisana notatka z pogróżkami. Odpowiesz za to, co zrobiłeś. Mamy dość. Zanim zdążył ją schować, do pokoju wszedł niespodziewanie Bartek. Bez pukania, bez strachu. Przyszedłem po odpowiedzi. Powiedział twardo. Rusnak spojrzał na niego uważnie. Chłopak był brudny, zmęczony, ale miał w oczach ten sam błysk, co jego ojciec. Tego spojrzenia nie widział od lat. Masz tupet, mruknął Rusnak. I nic do powiedzenia. Masz swoje pięć minut, ale to nie zmieni świata. Nie przyszedłem zmieniać świata. Przyszedłem przypomnieć panu, kim pan był i co pan zrobił. W ciszy, która zapadła, zegar tykał głośniej niż zwykle. Rusnak wstał, podszedł do kredensu i wyjął zakurzoną teczkę. Rzucił ją na stół. To wszystko o twoim ojcu. Był moim przyjacielem i zginął przez mnie. Bartek zamarł. Serce zaczęło bić mu jak młot. W tamtej jaskini, w osiemdziesiątym siódmym. Wiesz, dlaczego ją zamknięto? Nie przez przepisy. Przez mnie. Kazałem wysadzić szyb, mimo że wiedziałem, że on tam jeszcze był. Chciałem ukryć błąd w planie wydobycia. Nie posłuchałem ostrzeżeń. On krzyczał, a ja podpisałem rozkaz. Głos Rusnaka zadrżał. To nie była gra, to było wyznanie. Jantar był jego koniem, a wcześniej moim. Uciekł po wybuchu i nigdy więcej nie pozwolił się dotknąć. Bartek Spojrzał na mężczyznę, który przez całe życie był symbolem zimna i chciwości. Teraz widział starca złamanego przez wspomnienia. Dlaczego więc zrobił pan to znowu? Z koniem? Ze mną? Bo myślałem, że twardość to siła, że jeśli nie okażę słabości, nikt mnie nie ruszy. Ale widzę, że to wy, młodzi, jesteście silniejsi. Wieczorem w karczmie znów zebrała się wieś. Tym razem nie na świętowanie, lecz na zgromadzenie. Prowadził je wójt Krawczyk. Obok siedzieli radni rolnicy, emerytowani górnicy. Bartek stanął na środku. Nie jestem bohaterem. Po prostu nie mogłem patrzeć, jak ktoś bezkarnie niszczy to, co żyje. Ale to nie tylko o konia chodzi. Chodzi o nas wszystkich, o traktowanie nas jak narzędzia. O ciszę, która trwała za długo. Ludzie kiwali głowami. Milena wstała. Proponuję, zwołajmy lokalne referendum. O odwołanie Rusnaka z zarządu kopalni. O przejęcie zarządzania przez Radę Mieszkańców. Wspólnie burmistrz spojrzał niepewnie, ale nie protestował. Tłum poruszył się jak fala. Ktoś klasnął, ktoś krzyknął „Dość Rusnaka!”, ale zanim tłum rozpędził się całkiem, drzwi karczmy otworzyły się z hukiem. Do środka wszedł sam Rusnak, bez ochrony, bez płaszcza, sam. Nie trzeba referendum. Złożę rezygnację jutro rano, powiedział cicho. Oddam zarządzanie Radzie Górniczej i przekażę fundusz rekultywacji terenu i nazwę jaskinię imieniem Jana Żura. Zapanowała cisza, a potem niedowierzanie. Czy to skrucha? Zapytała kobieta w chustce. Rusnak spojrzał na Bartka. To próba naprawienia tego, co można jeszcze naprawić. Późnym wieczorem Bartek poszedł do stajni. Jantar stał spokojnie, z nosem opartym o framugę boksu. Gdy chłopak podszedł, koń zarżał cicho. Wiesz, stary, może to naprawdę nie był koniec. Może to dopiero początek. Za nimi, przez szpary w deskach, prześwitywało ciepłe światło z karczmy. Dźwięk rozmów i śmiechu był inny niż zwykle. Prawdziwszy. Na horyzoncie tliła się nowa nadzieja. Minął tydzień. Śnieg w dolinie zaczął topnieć, odkrywając ziemię i błoto, jakby natura chciała odsłonić wszystko, co ukryte. W kopalni Biała Skała zapadła cisza. Po raz pierwszy od dekad nie dochodziły stamtąd żadne dźwięki, ani młotów, ani wybuchów, tylko wiatr szumiał między szybami, niosąc echa decyzji, które dopiero co zapadły.
Stanisław Rusnak złożył rezygnację. Oficjalnie. Zniknął z biura bez słowa więcej. Opuścił swój przeszklony gabinet, zostawiając za sobą kartkę z trzema słowami. Za późno. Przepraszam. Niektórzy mówili, że wyjechał w góry, inni, że wrócił do starej rodzinnej chaty, której nikt już nie odwiedzał. Nikt tego nie wiedział na pewno, ale nikt też nie czekał na wyjaśnienia. Tymczasem wieś żyła. W budynku dawnej szkoły, przy wsparciu mieszkańców, powstał tymczasowy sztab zarządzania kopalnią. Rada górnicza składała się z sześciu osób, w tym z wójta, nauczycielki Mileny i ku zdumieniu wielu również z Bartka. Nie jestem specjalistą od zarządzania, mówił nieśmiało, ale wiem, co znaczy słuchać. I co? Znaczy milczeć za długo. Ludzie mu uwierzyli, bo nie mówił wiele. Ale kiedy mówił, był prawdziwy. W karczmie, gdzie dawniej pito za ciężką robotę, dziś rozmawiano o inwestycjach w bezpieczeństwo, w konie robocze, w nowy szyb odwiertowy. Nikt nie myślał już o zyskach za wszelką cenę. Zamiast tego o przyszłości, którą można dzielić. Jantar stał się symbolem, nie bohaterem w złotych okładkach, ale zwierzęciem, które przypomniało ludziom, że siła nie polega na dominacji, lecz na wierności i wytrwałości. Został przeniesiony do nowej zagrody na wzgórzu, gdzie codziennie odwiedzały go dzieci. Dostał nową podkowę, wykutą przez lokalnego kowala, z wygrawerowanym słowem ocalały. Bartek, wracając do codzienności, miał teraz więcej odpowiedzialności. Pomagał przy odbudowie stajni, konsultował zmiany w kopalni, ale przede wszystkim był obecny. Już nie tylko dla konia, dla innych. Pewnego ranka, kiedy mgła jeszcze spowijała dolinę, odwiedziła go pani Milena. Twój ojciec byłby dumny, powiedziała, wręczając mu kopertę. Znalazłam to w szkolnych archiwach. List, który napisał do Rusnaka na krótko przed katastrofą. Nigdy go nie wysłał. Bartek otworzył papier ostrożnie, jakby trzymał coś świętego. Pismo ojca było nieco koślawe, ale treść wyrazista. Staszku, pamiętaj, że człowiek w kopalni nie żyje dla węgla. Żyje dla tych, którzy czekają na niego na powierzchni. Dla konia, który wie, że pan wróci. Dla syna, który zasługuje na przyszłość. Chłopak zamknął oczy. Nie musiał mówić nic więcej. Słowa ojca dotarły, choć spóźnione, były teraz jak echo, które trafiło we właściwe miejsce kilka miesięcy później. Na wiosnę słońce zaczęło świecić dłużej, a trawa pod grzmiącą skałą znów zazieleniła się nieśmiało.
Mieszkańcy Zimnych Wód zorganizowali uroczystość przy nowym pomniku, kamiennym obelisku z tablicą upamiętniającą tragedię sprzed lat i bohaterstwo ostatnich dni. Na tablicy widniało: tu, gdzie runęły skały, przetrwało serce. Pamięci Jana, Żura, Jantara i wszystkich, którzy nie zamilkli. Bartek stał z boku. Nie chciał przemawiać, ale kiedy spojrzał na zebranych, na dzieci, które biegały dookoła konia, na górników z czapkami w dłoniach, na swoją matkę, która ścierała ukradkiem łzy, zrozumiał, że ta historia już nie należy tylko do niego. Zrozumiał, że opowieść nie kończy się w momencie wybuchu, ani nawet wtedy, gdy zło zostaje nazwane. Ona trwa dalej, w codziennych wyborach, w małych aktach odwagi, w tym, że ktoś zapyta, jak się czujesz, i poczeka na odpowiedź. Pod koniec dnia usiadł przy stajni. Obok niego leżał Jantar, spokojny, jakby słuchał ciszy. Wiesz, stary, dzięki tobie przypomnieliśmy sobie, co to znaczy być człowiekiem. Nie trzeba było słów. Wystarczyło, że nie uciekłeś, powiedział cicho, drapiąc go za uchem. Koń zarżał cicho, jakby rozumiał. I może naprawdę rozumiał. Gdzieś w oddali zaszczekał pies. W dali rozbrzmiały dzwony z wieży kościelnej. Gdzieś ktoś się zakochał, gdzieś inny się pokłócił. Życie toczyło się dalej, ale inaczej, odrobinę lepiej, bo tam wśród skał wydarzyło się coś, czego nie dało się już wymazać.